Witam na kolejnych łowach. To drugi dzień zmagań tutaj. Wczorajszy materiał nagrał się bez głosu. Nie wiem, jak to możliwe. Dzisiaj co? Bacik, spławiczek, przerobiony trochę dla łatwiejszej widoczności dla mnie. 2 gramy. Bacik 8 metrów. Cel płoć. <laughs> Wczoraj była płoć, a dzisiaj na złość może małe leszczyki. Zobaczymy. Różnie to bywa. Łowisko podnęcone, trzeci dzień. Głębokość 3,5-4 metry. Ja składam właśnie bacik 8-metrowy. O, zaczepienie. O, i zawsze małe oczka. Pogoda sprzyja. Mamy godzinę 6:30. Wiatr ze wschodu, mówią, że ryby nie biorą. Barometr rybny mówi, spójrzmy, 7 na 10. No zobaczymy. Barometr mówi dobrze, wiatr mówi źle. A jak będzie, <clears throat> przekonamy się wkrótce. To nie będą długie łowy. Jakieś 3 godziny zmiana może. Coś koło tego. Zaczynamy. Trzeba wygruntować. Co prawda wczoraj było ustawione, ale może coś się zmieniło. Może nie dokładnie to miejsce. Może stoję łódką metr dwa gdzieś obok. Nie wiadomo. Zawsze trzeba sprawdzić. No. Tutaj mamy przegruntowanie. Gdzieś 15 cm, a kawałeczek dalej. Zobaczmy. Na styku. Dobra. Chyba jestem tam, gdzie wczoraj. Do gruntowania takie coś. Ciężarek zaczepiony. I zobaczymy, co będzie. Nakładamy kukurydzę.
Ciach. I ciach. I do roboty. Zaczynamy nową przygodę. Obserwujcie.
Bowiem Emerson już nie chciał.
Jest pierwsza rybka.
Nie mogę sprawić, by zechciał żyć, pomyślała.
Zobaczymy, co to.
Mogę karmić cię na siłę, wtłaczać płynne pożywienie rurką prowadzącą przez nozdrza do żołądka.
Leszcz, płoć, leszcz, płoć. Co obstawiamy? O,
Ale nie mogę pozbawić radości życia w twoich płucach.
piękna płoć. Jest.
Doktor Elliot? Claire odwróciła się i zobaczyła stojącą w drzwiach pielęgniarkę. Doktor Tenia solium, jaki jest jego cykl życiowy?
Mamy drugą.
Tenia solium to tasiemiec, który zwykle żyje w jelitach nosiciela, wyjaśnił Clevenger.
Tym razem płotka, płotka jest.
Ludzie jedzą zarażoną, niedogotowaną wieprzowinę, w której są wągry. Wszyscy zakryli uszy rękami, cofając się przed strzelającymi iskrami elektrycznymi.
Jest i trzecia.
W następnej chwili muzyka ucichła, a światła zgasły.
Dawaj, dawaj.
Ciemność trwała zaledwie parę sekund, ale w tej krótkiej chwili, zanim zapaliła się lampa awaryjna, tłum wpadł w panikę.
Hej, hej. Znowu piękna płotka.
Lincolna potrącały wrzeszczące dzieciaki usiłujące ku skulonym za sąsiednim samochodem. Wstrzymajcie się, powiedziała do Dolana. Nie znacie sytuacji w środku. A pani zna? Nie było strzałów, dajcie Lincolnowi szansę na negocjacje. Lincoln tu nie decyduje, pani doktor. A teraz niech pani zejdzie mi z oczu, albo panią aresztuję. Patrzyła przed siebie, na drzwi sali.
Kolejna.
Śnieg padał coraz gęstszy, zasłaniając widok na budynek, a przez cieniutką białą zasłonę policjanci wyglądali jak duchy płynące ku wejściu.
Płoteczka. Jej.
Chcesz od niego usłyszeć?
Jest kolejna
Lincoln nie odpowiedział. Jego uwaga wciąż była skupiona na chłopcu.
płoteczka.
Tak daleko już się przestań, powiedziała Claire. Muszę wiedzieć. Nie pozwolę, żeby jakiś gliniarz przesłuchiwał mojego syna bez adwokata. Nie zadaję tych pytań jako gliniarz, ale jesteś gliniarzem. I nie będzie więcej pytań. Stanęła za synem, opierając ręce na ramionach Noaha.
I znowu piękna.
Patrzyła wprost na Lincolna. Nie ma ci nic więcej do powiedzenia. W końcu będzie musiał zacząć mówić Claire. Wyszła na dwór i zobaczyła, że kieruje się ku lasowi. Nie miał kurtki, tylko postrzępione dżinsy i bawełnianą koszulkę z długimi rękawami. Ale wydawało się, że nie czuje zimna. Gniew i cierpienie pchały go przez śnieg. Noa!
O,
Krzyknęła za nim. Dotarł już do brzegu jeziora i skręcił w lewo, wchodząc między drzewa sąsiedniej posiadłości.
co my tu mamy?
Noa! Rzuciła się za nim przez śnieg.
Piękna płoć.
Był już daleko w przodzie, a każdym gniewnym krokiem powiększał dzielący ich dystans. Nie wraca. Odpieprz się, powiedziała Amelia. Odwróciła się i wbiegła na górę po schodach. Ej, ej, wróć tu i przeproś, wrzasnął Jack. Masz mi okazywać cholerny szacunek! Ignorując jego żądanie, skierowała się wprost do sypialni matki i zamknęła drzwi.
Jest kolejna.
Nie zostawię w spokoju na 5 minut. Niech mi da zadzwonić.
Kolejna ładna płotka.
Wykręciła numer domu Noaha Elliota. Niestety usłyszała czterokrotny sygnał, a potem automatyczna sekretarka odezwała się głosem matki Noaha.
O!
Mówi doktor Elliot, nie ma mnie w domu, więc proszę zostawić wiadomość. Jeśli sprawa jest nagła, spytał Lincoln. To wyjaśnienie choroby mojego syna i tego, co się dzieje w tym mieście, powiedziała Claire z naciskiem. Noaha trzeba hospitalizować, musisz go wypuścić. Lincoln niechętnie podniósł na nią wzrok. Zaledwie 12 godzin temu byli kochankami.
I kolejna.
Teraz najwyraźniej z trudem zmuszał się, by na nią spojrzeć. Wcale nie wygląda na chorego. Niemal nam uciekł dziś rano. Choroba jest w jego mózgu. To pasożyt pod nazwą ten. Musiała zmusić się do myślenia, do usunięcia ze świadomości strasznego faktu, że to jest jej syn, jej jedyne dziecko i że być może teraz umiera na jej oczach. Atak padaczki, kłopoty z oddychaniem.
Kolejna rybka.
Usłyszała bulgot płynu w gardle, pierś unosiły mu gwałtowne skurcze, gdy walczył, by wciągnąć powietrze w głodne tlenu płuca. Przewróć go na bok, płyn nie może dostać się do płuc. Chwyciła chłopca za ramię.
Znowu piękna płoć.
Druga para rąk przyszła jej na pomoc. Kątem oka dostrzegła klękającego obok Lincolna.
Tak jest.
Razem przekręcili Noaha na bok. Wciąż miał drgawki i uderzał głową o podłogę. Potrzebuję czegoś miękkiego pod głowę! Krzyknęła. Max, jaskini, w której ten gatunek prawdopodobnie żył od tysiącleci.
O, co my tu mamy?
Ciepło wytwarzane przez gnijące organiczne szczątki, przez ciepłokrwiste ciała setek nietoperzy utrzymywały ten świat w stałej temperaturze mimo zmieniających się cykli pogody na powierzchni.
O, coś większego. O, piękna, piękna płoć. O taką płoć chodzi.
Wyjęła latarkę i skierowała promień na skupisko zielonych gwiazd na ścianie.
To jest płoć.
W kręgu światła zdawało się, że gwiazdy gasną, a zamiast nich ujrzała gromadę robaków.
To jest płoć.
Jakby meduzy o wielu ramionach, zwijających się z wilgotnej skały i kołyszących łagodnie.
Marzenie.
Gdy wyłączyła latarkę, gwiazdy znów się pojawiły, dołączając do zielonej galaktyki.
O, proszę. Piękna, pięknie zahaczona.
Bioluminescencja. Robaki wykorzystywały bakterie Vibrio fischeri jako źródło światła.
O, proszę.
Gdy powódź zalewała jaskinie, larwy i vibrio razem spływały do strumienia, do jeziora Locust.
O takie płocie chodzi.
Jesteśmy jedynie przypadkowymi gospodarzami, pomyślała.
Jest.
Ledwo gdzie słyszała brzęk. Nie było tu tak wiele robaków i w braku ich światła ciemność wokół niej gęstniała i niemal twardniała. Znów zapaliła latarkę i skierowała promień na ziemię. Coś błysnęło odbitym światłem.
O, jest kolejna.
Pochyliła się, by lepiej widzieć i rozpoznała filiżankę z turystycznej kuchenki. Tuż obok zobaczyła męski but.
O, szaleństwo.
Szarpnęła się w tył z okrzykiem przestrachu.
I kolejna ładna płotka.
Promień latarki zachybotał w panice, gdy trafił na niewidzące. Siła i agresja kierujące jego ciałem były tak wielkie, że aż dwóch mężczyzn musiało go trzymać. Teraz robił wrażenie zmęczonego, przestraszonego chłopca. Jego głos był zaledwie szeptem. Gdzie mama? Nie wiem, gdzie jest synu.
I mamy następną.
Niech pan do niej zadzwoni, proszę, niech pan zadzwoni. Próbujemy się z nią porozumieć. Chłopiec zamrugał i spojrzał w sufit.
Piękna.
Chcę jej powiedzieć, że mi przykro. Chcę jej powiedzieć. Znów pnia klonu dostrzegł drugi strzęp futra. Tym razem znacznie większy. Mógł już rozpoznać zwierzę. Strach wrócił z całą siłą. Wszystkie nerwy aż dźwięczały z napięcia.
O!
Stalowa kolczatka odbiła światło, tak samo jak białe zęby wyszczerzone w otwartej, pozbawionej życia szczęce.
Mamy coś znowu fajnego.
Jeden z pitbulli. A w każdym razie jego połowa.
O, co tam?
Pies był przywiązany do łańcucha, więc nie mógł uciec i uniknąć śmierci.
Spokój, spokój. Co to, leszczyk czy płacz?
Lincoln nie pamiętał, żeby wyciągał broń.
Płacz.
Po prostu nagle zjawiła się w jego ręku.
I...
Strach był tak silny, że ściskał go za gardło.
O, piękne.
Mężczyzna oświetlił latarką podwórze szerszym łukiem i oddychał płytko i szybko. Podszedł cicho do drzwi piwnicy, zatrzymał się, żeby policzyć do trzech. Spocone palce mocno trzymały broń, a serce biło coraz szybciej. Nabrał powietrza i kopnął w drzwi. Odskoczyły i stuknęły w przeciwległą ścianę. Kilka prowadzących w dół schodków ginęło w ciemnościach.
Kolejna fajna.
Ktoś tam był.
Płacz.
Mrok wydawał się naładowany wrogą energią. Lincoln niemal wyczuwał czyjąś obecność u stóp tych schodów.
Leszczyk.
Skierował w dół promień latarki, szybko omiatając nim pomieszczenie.
Leszcz dla par.
Padła się na kawałki. Szkło poleciało chmurą iskierek na werandę. Żadnego bólu. Dlaczego nie czuję żadnego bólu? Z niedowierzaniem patrzył, jak J.D. Reed, oświetlony światłem księżyca, wpadającym przez stłuczone okno powoli, osuwa się na podłogę.
Zabiłem go?
Kolejny.
Spytał drżącym głosem Eddie. Potrzebujemy światła, powiedział Lincoln. Usłyszał zienia robaków, protestował Max. W Anson powiedzieli mi, że to tylko takie biologiczne poszukiwanie skarbów. Nikt nic nie mówił o mordowaniu, zresztą po co? Żeby ten gatunek pozostał sekretem korporacji?
O, wow, wow.
Max nie rozumiał, że praca nad nowym środkiem medycznym to coś w rodzaju poszukiwania złota.
O, wow, wow.
Tajemnica jest czymś nieodzownym.
Co to tu jest? Co to tu jest?
Nie można dać znać konkurencji, że znalazło się nową żyłę.
Płotki. Płotka. Piękna.
Złotem w tym przypadku był hormon produkowany przez unikalnego bezkręgowca. Hormon, którego działanie polegało na potęgowaniu poziomu. Także lód pod tylnymi kołami. I samochód wpadł do wody. Reflektory zgasły, gdy zostały zalane przewody elektryczne. Koniec rozegrał się w świetle księżyca, w krajobrazie wysrebrzonym świetlistą bielą śniegu.
Kolejna.
Samochód kołysał się chwilę na wodzie.
Jest, jest, jest.
Silnik się zakrztusił, woda wciągała wóz głębiej, biorąc go w posiadanie. Ku słabej jasności gdzieś w górze. Przebiła się na powierzchnię, rozpryskując wodę jak milion diamentów w świetle księżyca. Wciągnęła powietrze w płuca i chwyciła najbliższą lodową krawędź. Trwała tak przez moment, dygocąc i charcząc w lodowatej nocy.
O, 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 wow, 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 wow.
Straciła już czucie w nogach, a ręce miała tak zdrętwiałe, że z trudem trzymała się lodu.
Co teraz? Co teraz?
Usiłowała nań się wyczołgać, udało jej się podnieść nieco ramiona, ale natychmiast wpadła z powrotem do wody.
Co my tu mamy? Co tu wpadło?
Nie było się czego trzymać, za co chwyci.
Proszę Państwa. Walczy, walczy.
Wszędzie tylko śliski lód pokryty puszystym śniegiem.
Co to jest?
Bezradnie drapała rękami powierzchnię, brakowało punktu zaczepienia.
Pokaż się. No pokaż się.
Znów spróbowała się wciągnąć na lód, ale ponownie ześlizgnęła się z pluskiem i zanurzyła się razem z głową.
Piękna płoć znowu.
Wypłynęła, plując i kaszląc. Nogi miała niemal całkowicie sparaliżowane.
No, takie płocie chodzi.
Nie udaje jej się. Nie da rady wydostać się z wody.
Daj, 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 daj się.
Jeszcze kilkakrotnie próbowała wyczołgać się na lód, ale ubranie miała przemoczone, więc ściągało ją w dół, a dygotała tak silnie, że nawet nie potrafiła niczego się przytrzymać.
Męcz się. Oj, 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 oj. Jest.
Wszystkie kończyny opanowywał głęboki letarg. Były jak z drewna, martwe.
Daj, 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 podbieraczka.
Czuła, że znów wpada w wodę, że ciemność wchłania ją, zaprasza do zimnego snu.
No. I mamy ją znowu.
Nie miała już energii na walkę, nic nie zostało. Zanurzyła się głębiej, a wyczerpanie opanowało ją całkowicie. Gdzieś w górze widziała z dziwną obojętnością blask księżyca, ale czuła, że ciemność wciąga ją w swoje objęcia.
Są piękne płocie. Są.
Nie czuła już zimna, tylko znużenie i nieuchronność tego, co się dzieje.
O, proszę bardzo.
Pięknie zaczepiona.
Noa! Wydało jej się, że w kręgu światła u góry pojawiła się jego twarz z czasów, gdy był dzieckiem. Wołał do niej, wyciągał ramiona. Krąg światła rozpadł się nagle na odłamki srebra. Noa!
A, proszę.
Myśl o Noachu. Choć nie miał skrzypnięcie krzesła przy łóżku. Siedziała na nim kobieta, która się do niego uśmiechała. Kobieta, której nie widział od lat. Włosy miała bardziej srebrne niż czarne, a wiek wyrył głębokie zmarszczki na jej twarzy.
O,
Tego jednak Warren nie dostrzegał.
znowu piękna płoć.
Patrząc w jej oczy, widział jedynie roześmianą, 14-letnią dziewczynkę.
Dzieje się dzisiaj, dzieje.
Dziewczynkę, którą zawsze kochał. Cześć, Warren.
Ojej.
Wyszeptał. Naprawdę bardzo chciałbym znaleźć jakiś sposób, byśmy wrócili do... Pokiwał głową. No wiesz, tak jak byliśmy. Nie jestem pewna, co to znaczy, Lincoln.
O.
Tak jak byliśmy. Zastanawiał się przez chwilę. No, przede wszystkim, powiedział, byliśmy przyjaciółmi.
Znowu piękna płoć.
Tak, to prawda, przyznała.
O, piękna, piękna.
Dobrymi przyjaciółmi, czyż nie?
Ojej.
Uśmiechnęła się słabo. W każdym razie dość dobrymi, żeby spać ze sobą.
No nic. Czas kończyć. 3 godzinki minęły. Zobaczmy, co się udało złapać. O, piękne, piękne płocie. 3 godziny łapania. Pełen sukces. Do zobaczenia na kolejnych łowach.